I would like to ask the Dean to open officially this real conference. Professor Barbara Filipowicka-Węglarz.
Dzień dobry Państwu. Mówię różnymi językami, ale nie po angielsku, dlatego poproszę naszego organizatora konferencji, aby był uprzejmy przetłumaczyć to, co za chwilę chciałabym powiedzieć.
Welcome everyone. I speak several languages, but English is not one of them. <laughs> And so I'll be translating.
Z prawdziwą przyjemnością w imieniu władz dziekańskich chciałam powitać wszystkich Państwa na naszym wydziale, Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie.
It is my great pleasure on behalf of all deans of the faculty of School of Humanities to welcome everyone in our school.
Witam Państwa bardzo serdecznie, uczestników Międzynarodowej Konferencji Naukowej na temat marzeń, snów i to nie tylko amerykańskich, a jednocześnie uczestników i członków największej i najstarszej, z największymi tradycjami organizacji, która skupia badaczy science fiction.
So it is my great pleasure to welcome the researchers and critics of Dreams Not Only American, and it is my great pleasure to have the members of the oldest professional science fiction research association.
Jesteśmy dumni, że udało się zorganizować tą właśnie konferencję u nas w Lublinie. Bardzo, bardzo serdecznie witam.
We're also very proud to have people here from all over the world, from as far as the United States and Brazil.
Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Państwu wspaniałych, miłych i owocnych obrad. Aczkolwiek jestem w pełni przekonana, że konferencja będzie i tak fantastyczna i to nie tylko z powodu podejmowanej problematyki.
So I would like to conclude and wish all of you fruitful and interesting proceedings of the conference, but I'm sure the conference will be fantastic in all possible ways.
Dziękuję uprzejmie.